Cześć ludzie kochane. Rozwiązanie zagadki muzycznej. Więc dobrze. Większość odpowiedziała dobrze. To był Jacek Lech. A część ludzi nie wiedziała, nie kombinowała, że to Bogdan Łazuka, czy ja wiem kto, czy Andrzej Rosiewicz. Po prostu napisali nie wiem. No i bardzo dobrze. Nie wiesz, nie kombinuj. Myślę, że zagadka nie była trudna. Jakbyście chcieli, to coś sobie może przypomnę. Tylko niech mi ktoś nie dogryza, ale wokal. Dobra, aha, jeszcze jedno. Miniaturki do muzycznych zagadek zrobił dla mnie Multi Albi, zaraz, Multi Albi 2012. Chyba nie pomyliłem niku. Tak, Multi Albi. Ten pani sam zapytał, czy mógłby, czy powiedział, napisał, mogę zrobić taką do tej serii. No to i pani oczywiście, że się zgodziłem, wyszła bardzo ładna. Także o rozwiązaniu powiedziałem, o miniaturce powiedziałem. To na razie tyle. Trzymcie się. Cześć.